No, witajcie. E, właśnie zakupiłem bilet do Tarragony. To jest ta miejscowość jeszcze e, oddalona między, między, od Willi, Willi Nowej o czterdzieści pięć minut e, na południe. Villanova jest gdzieś między Barceloną a, a właśnie Tarragoną. Dworzec jak, jak w Polsce, szczególnie tutaj. No więc naprawdę mam e, déjà vu, jak sobie chodzę tutaj i, i po Katalonii. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj się przebiega, taka tradycja. Z, z peronu na peron przebiega się tutaj przed pociąg. No słuchajcie, Sonia w pracy, a ja w Tarragonie. Wybrałem się na jeden dzień, bo to miasto to kolebka cywilizacji tutaj w regionie Katalonii. Słońce za chmurami, tam gdzieś stacja, e, plaża, jak widzicie, taka średnia. No i jak widzicie, czasy świetności ten amfiteatr ma już dawno za sobą. No tu macie cyrk i stajnie, no ale widzicie, w jakim to wszystko jest stanie. Też nie wchodzę. <laughs> No i macie pozostałości murów miejskich z czasów rzymskich, z taką ładną architekturką w tle. Coś dla miłośników murali.
No i nie tylko Barcelona ma Ramblę. No i oto Rambla w Tarragonie. No, wszedłem na chwilę do Centrum Informacji Turystycznej i e, parę pytań zaowocowało e, ogromną ilością ulotek i plakatem, który tutaj widzicie, e, przedstawiającym e, legionistów, e, a w tle e, ten amfiteatr. W każdym bądź razie świetny plakat. E, I polecał e, mi człowiek tam pracujący, żeby iść na stary em, targ, gdzie i tak chciałem iść. Mhm. No, jest to inny targ niż widywaliście w Maroku. No, cywilizacja. O ja, pani używa rękawiczek. Mięso jest w lodówce, nie. A, ale tu też wisi. Tylko jest to suszone, chorizo czy jakieś tam. No i tak właśnie na ryneczkach w Hiszpanii całej ludzie sobie siadają, wybierają jakieś świeże produkty i z boku wcinają, widzicie, z piwkiem, czy tutaj. Bardzo mi się to podoba. Choć kosztuje niemałe pieniądze.
Ja. Ja, to rada, ale wielka. Buenos dias. Buenos dias. No macie przykład chyba najfajniej zachowanej architektury z Cesarstwa Rzymskiego. Bazylika i ulica. I ten amfiteatr widzieliście. Tego akweduktu nie, bo jest cztery kilometry stąd. W informacji turystycznej doradzał mi facet, żeby, żeby tam nie jechać, bo nie zdążę zobaczyć. To są takie ludzkie monumenty, może widzieliście gdzieś w telewizji, czasami sięgające dziesięciu pięter nawet. Tutaj macie pierwsze, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Jest to charakterystyczne, charakterystyczny sport, aktywność, konkurs dla ludzi tego regionu, tutaj Vila Franca, Tarragona i tak dalej. Pomnik, który daje jakieś wyobrażenie o skali tego przedsięwzięcia. W rzeczywistości, żeby stworzyć taką e, raz, dwa, trzy, cztery, pięciopiętrową konstrukcję, potrzeba znacznie więcej ludzi na dole niż teraz widzicie tutaj. E, żeby stworzyć dziesięciopiętrową, e, potrzeba nieraz dwa, dwóch i pół tysiąca ludzi, nie żartuję. No i tutaj wszyscy podpierają rękami środek.
Quisieron ir en España.
Voy a ver aquí, es que José María hoy está de cumple.
¿Eh?
José María.
Ah.
Está de
No, es porque no.
No i dla odmiany mamy Ramble w Wilanowej i Giltru. Także zobaczcie sobie na chwilę. Może to nie Ramble w Barcelonie, ale też fajne. Już przygotowania do święta San Jordi, najważniejszego święta w Katalonii. Miałem, miałem takiego fuksa, że wbiłem się bezwiednie w ten czas, gdy to święto będzie, będzie się odbywało. I jeszcze święto Montserrat. To jest to święto Montserrat dwudziestego ósmego, dwudziestego siódmego, mój ostatni dzień w Katalonii, a święto Jordiego dwudziestego trzeciego, czyli w niedzielę. Nie miałem zielonego pojęcia, a są to najważniejsze dni w Katalonii w ciągu całego roku.
Here we concentrate.
Que bonito.
See, and this man, there is the same the same statue in in Matanzas school, because this man made
Aha. Okej.
this man made the first school in Matanzas, Nova Library.
But you see, in the north of Spain, they put this, but in the middle to, to share.
Wow. Like the proportion to our heads, this, this, this bowls is just like, my God.